Nauczanie domowe. Piątek, 18 tydzień zwykły. Psalm 45, wersety od 11 do 17. Tytuł: Kobieta pragnie piękna. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie twego piękna. On twoim panem, oddaj mu pokłon. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do ciebie dziewice, jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu. Wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie twoi zajmą miejsce twych ojców, ustanowisz ich książętami na całej ziemi.
W tej modlitwie, którą psalmista wypowiada wobec Boga, znajdujemy w wersecie 12 to stwierdzenie: Król pragnie Twego piękna, On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Psalmista mówi do dziewczyny, do kobiety, do oblubienicy, do narzeczonej. Król chce Twojego piękna. I możemy rozumieć to w ten sposób, że król jest zachwycony pięknem kobiety narzeczonej, ale też możemy rozumieć to w ten sposób, że król chce, żeby to piękno było jak najbardziej wyeksponowane, żeby tego piękna nigdy nie zabrakło, żeby tego piękna było jak najwięcej. I oba wymiary są tu istotne. To, że król jest zachwycony i to, że król się troszczy. Od razu możemy przenieść to bezpośrednio na wezwanie, które dotyczy mężczyzn. Mężczyzna narzeczony jest zachwycony pięknem swojej dziewczyny, narzeczonej, przyszłej żony. I z drugiej strony narzeczony chłopak jest zainteresowany tym, żeby tego piękna nigdy nie zabrakło. Będzie robił wszystko, żeby to piękno było jak największe. Narzeczony chce twojego piękna, chce, abyś była zawsze piękna. Dotyczy to także męża po wielu latach, który jest zachwycony pięknem swojej żony i z drugiej strony dba o to piękno pomimo upływu lat.
Bezpośrednio treścią tego psalmu jest stwierdzenie dotyczące Boga. Król to Bóg. To Bóg jest pierwszym dającym piękno i troszczącym się o to piękno. Piękno jest zatem wartością i darem. Wartością, ponieważ ono ma do spełnienia swoją rolę. I darem, ponieważ we właściwy sposób możemy z tego piękna korzystać. Co to oznacza? Chwilkę przyjrzyjmy się temu pięknu. Po pierwsze, Bóg stwarza piękno i chce, by każdy człowiek jako stworzenie był piękny. To jest zasada Boga. To jest troska i wola Boga. Stworzenie zostało stworzone jako dobre, ale równie poprawnie, gdybyśmy tłumaczyli to pierwsze zdanie o stworzeniu, również może to być tłumaczenie, które brzmi: i widział Bóg, że to, co stworzył, było piękne. Dobre i piękne przenika się. Drugi element to ewidentna, szczególna wrażliwość kobiet na piękno. Piękno, które jest darem. Piękno, które kobiety dostrzegają. Piękno, które kobiety też odkrywają w sobie. Kobieta chce być piękna. I jest to zgodne z zamiarem Boga, bo tak Bóg stworzył nas jako ludzi, że to piękno jest elementem naszego istnienia. I wydaje się, że trochę taki pobożnościowy rys, nurt chciałby lekceważyć piękno, podkreślając tylko to, co duchowe, nie zwracając uwagi na to, co w pięknie jest zamiarem Boga. To tak jakby mówić, że cieszymy się pięknem przyrody, ale nie można się cieszyć pięknem kobiety. Oczywiście to jest absurdalne. Przecież Bóg chce, żeby mąż był zachwycony żoną, żeby mężczyzna, który mieszka ze swoją żoną, był kimś, kto adoruje to piękno, przyznaje temu pięknu odpowiednie miejsce, odpowiednią wartość i odpowiedni szacunek, ponieważ to piękno pracuje w sercu również mężczyzny, w sercu tego, który jest zachwycony tym pięknem.
I po trzecie, co warto podkreślić, to właśnie te trzy różne wymiary. Wymiary, które dotyczą ludzkiej osoby. Chodzi o piękno fizyczne, piękno psychiczne i piękno duchowe. We wszystkich tych wymiarach mamy być piękni. To nie chodzi o to, że lekceważymy coś, lekceważymy naszą fizyczność i nie zwracamy uwagi na to, jak wyglądamy, w jaki sposób możemy się ucieszyć i być ze sobą. Rozumiejąc to, możemy lepiej zaakcentować, iż Bóg jako król w tym psalmie pragnie ujawnić cały geniusz kobiecości, cały geniusz, który związany jest z miłością. Bo to jest kontekst tego psalmu. To jest miłość, to są zaślubiny. Geniusz kobiecości polega na tym, że kobieta kocha i jest kochana. Doświadcza tego, że jest wybraną, że jest wyjątkową kimś, kto idzie do małżeństwa, do życia, jak mówimy, do ołtarza, z tym pragnieniem w sercu, aby przeżyć piękną miłość. Zarówno ona sama, jak i żeby to przeżycie było piękne dla jej męża. Ten geniusz polega właśnie na tym, że zwraca uwagę na takie przeżywanie. To jest przecież istota małżeństwa. Zdrowe małżeństwo, szczęśliwe małżeństwo to to, które przeżywa tę miłość wewnątrz swojego odniesienia. Mąż do żony, żona do męża, że tam jest coraz więcej takiego szacunku, odniesienia ze zrozumieniem, przyjaźni, zachwytu, wzajemnego też docenienia tego, kim jesteśmy jako ludzie. I druga część tego wersetu podkreśla takie zaproszenie wobec kobiety. Oddaj Bogu pokłon, oddaj królowi pokłon, uznaj jego wyższość nad tym, co tylko ludzkie. Chodzi o to, żeby piękno było weryfikowane przez prawdę i piękno współdziałało z dobrem. To jest istota, bo wiemy, że piękno może być wykorzystane do tego, żeby być ułudą, do tego, żeby kogoś pociągnąć w niewłaściwym kierunku. Niestety tak może być. Jak każda inna wartość, piękno może być źle wykorzystane przez kogoś, kto ma złe intencje. I dlatego jest to podkreślenie. Kobieta ze swoim geniuszem miłości, kochania i bycia kochaną Oddaje pokłon Bogu. Bóg jest ponad pięknem, które pozwala się weryfikować prawdzie, bo Bóg jest prawdą. Chce współpracować z dobrem, bo Bóg jest dobrem. Dlatego jako kobieta, każda narzeczona, każda żona może podkreślać, ja chcę realizować Boży zamiar, chcę być piękną, chcę być doceniana jako piękna kobieta, chcę być kochana jako piękna kobieta. Ja sama też będę kochać jako piękna, jako ta, która rozumie swoją wartość i godność. Realizuje przez to ona swój niesamowity Boży zamysł. Obecność piękna w kobiecie, obecność pięknej kobiety i obecność piękna w miłości ludzkiej. Na nowo, i jako kobiety, i jako mężczyźni. Musimy odkryć to, że kobieta pragnie piękna jest Bożym głosem. Jest wpisane w istotę kobiecości. Uszanujmy to i rozwijajmy w sobie i w innych. Jako mężczyźni, szanując to i doceniając, jako kobiety, pomnażając sobie takie piękno we wszystkich wymiarach osobowości. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.